Ja widzę, że tu gruba akcja się szykuje. Mario, ty producent przynęty, ty w rękach kulosz kulki?
<laughs> Widzisz, Piotr, czasami trzeba i w rękach popracować.
Co ty tu kombinujesz?
Wziąłem sobie trochę surowego ciasta z naszego miksu P E K. Mówię, będziemy tutaj na tej zimnej wodzie łowić, więc do oblepiania ciężarka to jest świetny patent, czy tam nawet haczyka, żeby sobie ten efekt wabienia wzmocnić. Taka surowe, takie surowe ciasto, surowa kulka w wodzie bardzo szybko pracuje, się rozpuszcza. Ale wczoraj rozmawialiśmy na temat tych kulek rozpuszczalnych i wpadł mi do głowy taki jeden pomysł ciekawy. Myślę, że wszyscy na tym skorzystają. Pobawimy się tu trochę, poeksperymentujemy. Jest chwila wolnego czasu. Troszeczkę już tu nakręciłem z tego ciasta kuleczek, jak widzisz.
I ci nakręca jedna tako.
O, dzięki za pomoc. Wiesz co, wpadłem na taki pomysł. Mamy tu nasze takie akwarium. E, zrobimy trzy kuleczki e, tak naprawdę. Jedna będzie z surowego ciasta po prostu ukręcona. E, jedną po prostu zaparzymy w wodzie przez dosłownie minutkę czasu, a drugą jakby normalnie ugotujemy, aż ona wypłynie i wtedy, wtedy ją wyciągniemy i wszystkie te trzy właśnie próbne, próbne kuleczki wrzucimy sobie do naszego zbiornika z wodą. Zobaczymy, jak one będą się rozpuszczać, jak to będzie działać na, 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 na pracę, jak to wpłynie na pracę kulki tak naprawdę, nie?
Czyli, czyli chciałbyś sobie stworzyć taką przynętę teraz, żeby mieć taką na taką zimniejszą wodę, jak ta woda ma sześć stopni.
Dokładnie, dokładnie. Takie gotowe kulki, które się kupuje, one są w pełni ugotowane.
Powiem ci,
Na zimną wodę niektórzy zalewają je wrzątkiem, wodą wcześniej rozmaczają, natomiast my właśnie zrobimy tutaj taki patencik, to jest świetny sposób na, na chłodną wodę, na te chłodne pory roku, żeby jeżeli ktoś sam kula w domu, jest duża rzesza takich osób, Piotr, ty też sobie sam kulki kręcisz.
tak, tak. Ale przede wszystkim większość firm oferowanych na rynku już ma swoje pasty w takich opakowaniach. My w Jetfishu też mamy obalowaci ciasto, se to nazywa po, po czesku.
Mhm.
Mamy takie dwieście pięćdziesięciogramowe i też kiedyś z tego próbowałem robić jako przynęta haczykową. Jako na szybko nad wody masz trzy rodzaje ciast.
Tak.
Po prostu ryba nie reaguje da, na dany smak, albo nam się to nie podoba, rolujemy tam sobie sześć kulek, ugotujemy, mamy gotowo przynęta tako.
Dokładnie. Albo pastą można surową oblepić, nie?
Tak, albo, ale możesz wtedy taką samą przynętę, jak możesz wyciągnięto z opakowania.
Dokładnie, dokładnie.
Tylko po prostu możesz ta kula świeżo, możesz zrobić taką, możesz ją zrobić dziesięć milimetrów. Jak to? No ciekaw jestem.
A my zrobimy, my zrobimy coś po środku właśnie, bo są gotowe pasty, są gotowe kulki, a nie ma tej kulki takiej jakby miękkiej, półsurowej po środku.
Po środku, po środku.
I to jest też taki fajny patent dla wielu osób, które, które bawią się właśnie w rolowanie domowym sposobem, żeby sobie przygotować takie kulki pośrednie czasami na tą zimną wodę, gdzie ta praca kulki jest y, wymagana, czy ktoś jedzie na łowiska komercyjne, czy na inne krótkie zasiadki, gdzie chce szybko, szybko wabić te ryby.
A, a, tak.
Pokażemy Wam, jak wygląda taka praca tej kulki tylko zaparzonej z zewnątrz, która się zrobi, taka obwódka, poprzecinamy je, pokażemy wszystkim.
Ja, białko zetnie się tylko.
Dokładnie, ale ona w środku, ten rdzeń będzie surowy, ona na pewno szybciej się będzie rozpadała na dnie łowiska i taka mieszanka kulek wtedy szybko rozpuszczalnych, tych średnio rozpuszczalnych,
Będzie surowy, tak jest. Czyli, czyli zobaczycie wkrótce, jak parujecie kulki, czy gotujecie. Jak zagotujecie je zbyt długo, czyli je przegotujecie, będzie kula twardo, będzie tako, która ledwie co wypłynie.
twarda cała do samego środka.
Będzie taką mhm. średnio uparowano, czyli nie wiem, czy w sumie jestem ciekaw, jak to się będzie w wodzie rozpuszczać. Ja kiedyś ciasta używałem, oblepiałem przynęty i działało mi to.
Tak, jak najbardziej surowe ciasto jest bardzo dobre.
Zwykłe kulki oblepiałem, wywoziłem.
Weźmiemy teraz kilka kulek i zaparzymy je około minuty czasu.
Czekaj, ta jest moja i ta się wciepna, bo <laughs> może Mario, może <laughs> niech się tylko zaparzone.
Wrzucimy na chwilę, niech się zaparzą. I to będą te, to będą te kulki pośrednie, które mają te, tak naprawdę utwardzoną zewnętrzną powierzchnię, w środku będą miękkie.
Tak.
Kilka surowych zostawimy, żeby dla porównania potem postawić w akwarium. Pokażę Wam, jak szybko dany rodzaj przynęty pracuje. E, więc myślę, że dla każdego to będzie taka ciekawa lekcja, fajne wnioski, patent na, na przyszłość, żeby sobie połączyć.
A tu myślę lekcja, on chce po prostu widzieć ryba dzisiaj już większą ode mnie, ale zobaczymy, co trzeba, trzeba, trzeba.
Challenge trwa, więc trzeba kombinować, dokładnie. Tutaj sobie leka-, delikatnie je zamieszamy. Patrz, już ładnie zmieniają barwę, czyli zaczyna się ten proces ścinania białeczka. Jeszcze chwilę damy im czas.
No, najlepiej lubię, ci powiem w tym wszystkim, jak robię te kulki, robię je ręcznie, bo nie mam elektrycznych rollerów, robię ręcznie matrycami.
W tablicach.
Niekiedy jak tak kulą se w rękach, a tak dodam sobie za dużo jakiejś esencji, taki dobry, niekiedy do taksówki, że wszedł, a tak taksówkarz powiedział, wie pan co, ale niestety nie zawiozę pana pod dany adres. Także jest ciężko niekiedy umyć. Proponuję wam, jeżeli chcecie się właśnie takie przeżycia zrobić, to do miksu dodajcie sobie N-Batrika. To jest murowane, że nie wleziecie do żadnej taksówki, a w autobusie ludzi mocie pusto.
Tak. A jak chcecie być pachnący, to rękawiczki polecamy. Dokładnie. Tu już popatrz, już ładnie kolor zmieniają. Nie dopuścimy do momentu, żeby one zaczęły pływać, bo generalnie kulki, ci co gotują w wodzie, wypływają kulki takie dwudziestki, jak tutaj mamy około minuty, dwóch maksymalnie, gotuje się, wyciąga, natomiast my nie dopuścimy do momentu, żeby one wypłynęły. Chcemy tylko ściąć tą zewnętrzną warstwę i
Kiedyś wszyscy żeśmy, pamiętasz, gotowaliśmy kulki, gotowaliśmy, teraz wszystko parowary,
tak, dokładnie.
wszystko przeparowane, para przyjdzie dosłownie wszystko, także ja też jak swoje robię, czy bioskwida, czy co, to widzę, że jest ta różnica, jeżeli się ją gotuje się tą kulkę, a ta woda z tej, w tym garku, co zostaje po tym gotowaniu, czyli wszystko to chyba co najlepsze zostało w tej wodzie, tak? Kulka parowana troszeczkę inaczej, szybciej się suszy i zauważ, mniej ma wilgoci.
Mniej ma wilgoci w sobie naciąganie.
I tak samo widzę, że ten bioskwid wtedy też jak się go susza, to po prostu dwa trzy dni już go mam gotowy, a tak po gotowaniu niż to obcieknie, niż co to.
Mhm.
Co, już dobre?
Jedną kulkę wyjmę, sprawdzę ręką. Tak. Już twardnieje ładnie. Jeszcze chwilę, bo tutaj na zewnątrz gotujemy, trochę jest zimno, więc proces jest...
Czyli jak pójdę spać, to ty na taką kuleczkę tam pod drzewko se dosz, tak?
Tak, a ja.
A widzisz, jak to robaczku.
Trzeba kombinować. Potrzymaliśmy je gdzieś z półtorej minuty, jednak ta zimna nie, nie wypłynęła i bardzo dobrze, ale już je wyciągniemy sobie.
Czyli nie wypłynęła w ogóle.
Ja je tu sprytnie wyłapię.
A następne chcesz ugotować całkiem tak, jakby były gotowe, tak?
Aż wypłyną, dokładnie taki standardowy proces gotowania, żeby była kulka twarda, jak przeważnie wszyscy kupują w sklepie.
To ja ci je wymie- wy, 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 wybrałem takie, wrzucić ci?
Wrzucaj, Piotr. Wrzucaj. I sobie zaczekamy.
No czekaj, to jeszcze jedna.
Te się obsuszą troszeczkę nam.
Są takie, no widać niedo, niedogotowane, tylko ścięte te białko u góry.
Mięciutkie jest ten, dokładnie, dokładnie. Więc teraz te drugie damy im chwilkę i zaraz będzie test akwariowy. Kuleczki już mamy gotowe, tak jak mówiliśmy, przygotowaliśmy.
Trzy rodzaje.
Trzy rodzaje. Surowe, te delikatnie ugotowane i ugotowane. Jak widzicie, nawet ich barwa jest różna, czyli długość gotowania też wpływa na, na kolor samej kulki. Wiadomo, dłużej moczona, więcej tych substancji się też wypłukuje tutaj w tej wodzie do gotowania, więc yy, taka rada, najkrótszy czas, czas możliwy do ugotowania kulek, do przygotowania przynęty jest najlepszym rozwiązaniem. Więc damy chwilkę tym kulkom, żeby obeschły, wystygły i potem będziemy robić nasz ten test akwariowy, szklankowy, jak niektórzy nazywają właśnie, i zaczniemy od tych kulek porównanie surowych, tylko lekko ściętych i ugotowanych w taki tradycyjny sposób. I zaprezentujemy Wam, jak ta kulka, w zależności od tego stopnia ugotowania, pracuje wtedy w wodzie. I myślę, że każdy będzie mógł wyciągnąć wnioski i przełożyć to na swoje karpiowanie, na jakieś pomysły, e, taktyki, które stosujecie w połowach, szczególnie na zimnej wodzie, gdzie drobnica nie jest uporczywa, a zależy nam na tym, by, by kulki mocno pracowały, oddawały do wody to, co najlepsze. I tutaj Wam zaprezentujemy, w jaki sposób czas gotowania wpływa na pracę kulki.
Czyli będziesz po, po testach będziesz się łowić na to też? Nie tutaj?
A jak gotowcy są, Piotr, pakujemy, jedziemy z koksem.
Ja mam swoje tam, ja dzisiaj stawiam na swoja brzoskwinia. Pomarańczowo nasza, która zawsze mi uratowała honor. Chociaż jeżek do przodu trochę, bo mam jedna ryba fajno chycono. No ale zobaczymy. Może tym właśnie mnie skusi do tego, że może i zacznę ja wtedy sobie robić na zimno woda, choć powiem szczerze, jest to czasochłonne trochę, bo to musicie przygotować dwa rodzaje sobie, tu takie, tu takie, tu takie. Ale ze, ze względów ciekawości w sumie jestem ciekaw i zobaczymy, jak się to rozpuszcza.
Tak jak Wam wspominałem, tutaj do naszego akwarium wrzuciliśmy właśnie te nasze próbki bazowe. Pierwsza kulka jest z surowego ciasta, jako punkt odniesienia, jak ono się zachowuje w zimnej wodzie. Druga kulka to są te sparzone kulki z tym miękkim rdzeniem surowym wręcz. Trzecia kulka standardowo ugotowana. Będziemy to po, po różnych czasach sprawdzali, monitorowali. Zobaczycie, jak te kulki zachowują się w zimnej wodzie, jak ten czas gotowania wpływa na ich pracę. Więc myślę, że to będzie bardzo ciekawy test i, i wnioski dla Was również.